No i widzowie, jesteśmy już na śniadaniu i teraz będziemy jeść śniadanie. To zaczynamy. Dobra. I teraz możecie zauważyć, że pszczółka siedzi w innym miejscu. No bo wszyscy byli tacy zgniecieni. No i zmieniliśmy miejsce. I ta pszczółka siedzi tutaj. No to jemy. Dobra. Dobra. Teraz ja jem. Dobra. Dobra. I jesteśmy już po śniadaniu. I widzimy się już na spacerze.